Cześć. Tak trochę na spontanie. Wszystkiego najlepszego dla Kultury Gniewu, która obchodzi dwadzieścia pięć lat swojego istnienia. Jedno z najfajniejszych obecnych na rynku wydawnictw komiksowych. E, Od ćwierć wieku robi dla nas super komiksy. E, I świętują od początku tego roku. W zasadzie mają całą serię komiksów, które wypuszczają z nadrukiem dwadzieścia pięć lat Kultury Gniewu i to jest w ogóle super pomysł. Ale dzisiaj jest dzień, w którym mają taką no ponoć małą i e, taką kameralną, zobaczymy jak wyjdzie, imprezkę w Warszawie. Także mam nadzieję, że szykując się do tej imprezki wysłuchają również życzeń ode mnie, a Was wszystkich zachęcam do dołączania się z życzeniami wszystkiego najlepszego Kulturo Gniewu, kolejnych co najmniej dwudziestu pięciu lat, a najlepiej no, klasycznie sto lat, sto lat, sto lat.